Nie lubię tego słowa w ogóle. Znaczy inaczej, mi jest ciężko tak.
Jesteś w każdym calu artystą, jakby tutaj nie ma w ogóle dyskusji.
No, ale pamiętam, jak mi w ogóle dość mocno może nie imponował, ale lubiłem podpinać się do towarzystwa mojego starszego brata ciotecznego, bo rodzonego brata nie mam, ale mam brata ciotecznego, który mieszkał ośkę w ośkę ze mną, jakby przedzielała nas jakby ulica.
Mhm. Mhm.
Pamiętam, że na samym początku w ogóle podjarałem się wulgarnością tego wszystkiego i nie wiem, na ile jarała mnie wulgarność, czyli wiesz, słanie kurew, a na ile może zauważyłem w tym możliwość uwolnienia pewnych rzeczy, pewnych odblokowania pewnych zakazów, tego nie wolno, tamtego nie wolno, jakby trzymania też pewnych emocji w sobie.
Mhm.
Za to tutaj pojawia się ktoś, kto napierdala, no nie powiem teraz konkretnie jakiejś ksywki, ale powiedzmy raper, tak?
Mhm. Mhm.
I też teraz czasem myślę, że wydaje mi się, że wiele razy, kiedy uciekłem, to powinienem wrócić, żeby chociażby wykazać się wsparciem wobec matki.
Mhm.
Ja w ogóle wydaje mi się, że empatia to jest cecha, którą zawdzięczam właśnie przede wszystkim mojej mamie. I z biegiem czasu zaczęła dostrzegać, jak to jest dla mnie ważne i też chyba jak ja się wyrażam, siebie wyrażam poprzez to.
Mhm.